Jest to. I dalej jest. O, mamy jeszcze lata przepraszam, tego. Ulubiony brainrot to jest w ogóle. Tum, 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 tak. I poprzedni to ja zdobyłem. Lina Cappuccino takiego diamentowego, niesamowitego. To jest efektem. I Coco Fanto ma dwa efekty, nie zauważyłem tego wcześniej. Więc man. Dajcie mi to. Dajcie mi to. 17 minut. 17 sekund. Dziękuję. Dobra. Nie. Nie. Zostawcie łapkę dla mnie. O dobra, wynagrodzili mi to.
Girafa
Na następny raz nie czekam aż brainrot dostanie w końcu efektu. Bo tak Coco Fanto i prawie go nie kupiłem. Rachinio Tosterino. Niech ten lak odda coś. Ej, będzie. Ej, będą Candy i lak. Ten porąbany. Tamten. Ile to kosztowało? Porąbane trochę. Ale ja te lilie azjatyckie tu mam. I one mi się praktycznie dwie otworzyły już. Jak chcecie, pod tym odcinkiem wbijemy 5 łapek w górę, to wam pokazuję, jak mi wyrosły na szorcie moje lilie azjatyckie. Na 5 łapek w górę. Pod tym filmem. Tak, filmem.
I w ogóle mamy już, brakuje nam chyba 800 i coś tam. 8 tam coś tam. 8 tam. 800 coś tam. I mamy 20 tysięcy subskrypcji i set.
Girafa.
Mogę już wam zdradzić tego film. 15-minutowy, 14, 49 minutowy, który jest jedną wielką imprezą. Tak. Jedną wielką imprezą. Jutro nagram już ten film i wstawię, jak będziemy mieli 20 tysięcy wyświetleń. Mój brat, no nie wiem. <laughs> Nie chciałbym być, to tak nie będę mówić. <laughs> Pomijając to. Lilia azjatycka są dwie. Żółte. Bardzo ładne. Bardzo ładny kolor. Blueberrini Octopusini Rainbow. Nie, to nie intererererere. No. Więc widzowie, czekamy na tego laka. Laka już mam w sumie, tylko candy. Co jest, same złote idą. Dobra, tamten Tripi Trophy uratował. Za 5 minut, dobra. A ile już nagrywam? 4 minuty. Ja myślałem, że to jest Mateo. Jak zawsze idzie ten Bobrito Bandito diamentowy, to ja myślę, że to jest diamentowy Mateo. Zawsze tak mam. Zawsze tak mam. Zawsze. Nigdy jeszcze nie miałem chwili, gdy na diamentowego Bobrito Bandito nie pomyślałem, że to jest Mateo diamentowy. O, co tu jest?
La grande combinazione.
La Grande Combinazione! To jest przecież Tripi Tropi Tralala, Lili Mira, Tung Tung Sahur Boneka, Tung Tung Tung, Tripi Tropi Krokodina, Anomali Combinazione, Omegi, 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 Omegi. Oh my god. To już nie jest żadna bombicka baza. Ja do niego wiem. To był Golden Tripi Tropi Tralala, la Lili Tung Tung Sahur Boneka, Tung Tung Tung, Tripi Tropi Krokodina. Ej, ale ten lak dobrze oddaje. Dobrze oddaje. O mega. O mega, przecież to widzieliście. Widzieliście to.
Co to było? Mój serwer jest. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale niektórzy widzowie to są administracja. To jest administracja.
Girafa se.
I ja już dwa razy miałem coś takiego, że wbił jakiś admin, ale ja go w ogóle nie miałem. On wbił jakiś admin i mi tutaj włączył wszystkie eventy. Normalnie dał mi tego właśnie lawaka Saturno Saturnita, tak właśnie zdobyłem lawakę. Tacosy śpiewali. Tacos, to say, tacos, I find Nie no. Szimpanzini bananini. I wam zrobię będzie. Globo. Krokodillo. Ej, ale że coś takiego. Ej, to się w ogóle nazywa Anomaly Combinazione. To jest sekret. Wielkie połączenie. Po polsku. Bo ja mam po polsku tylko nazwy, oczywiście. Wielkie połączenie, czyli Anomaly Combinazione. Anomaly Combinazione. Mamy to. Mamy tripa, tropa, tralala, lili, lira, tung, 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 sahur, boneka, tung, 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 tripi, tropi, krokodina, Anomaly Combinazione dos Resios, Anomaly. Ej, ale ja jestem tak dumny z tego odcinka, jak jeszcze żadnego innego odcinka nie byłem dumny, widzowie. Dobra. Jak tak sobie gramy, to idę odrać kasę. Ja już nie było z tego tripi, tropi, trali, tung, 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 sahur, boneka, tung, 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 tripi, tropi, krokodila. Jakiego zdobyłem, to na reakcję jego, na niego. Normalny szok. Szok. Dobra.
Pięknie wygląda. I że ja to mam. Ja to mam. Ja się tak zwracam. Ja myślałem, co to może być takie, takie duże. Na początku myślałam, że nie wiem, że to jest orangutini ananasini. Ale teraz patrzę. Myślałem, że to jest Trick Track Karabum. Free spin, dobra. O kurde, było to już. Gummy stick. Candy. I uwaga, jeszcze patrzcie tutaj dla. Gummy bear. Gummy bear ma. Gummy bear. Ej, normalnie to jest gummy bear. Jeszcze jest, ma odpowiedni kolor, jest zielony. Wiecie to piosenkę Gummy Bear. <laughs> To jest normalnie, ja mam Gummy Beara na patyku, ten patyk, no. Uczuję tam Gummy Bearowi. O, kłamstwo mi się teleportowało do pokoju. A to fuks. To mi tata śmieszne. Jak zawsze zwracałem uwagę, nie zauważyłem. I jeszcze pesteczki, które wyglądają tak, tak pysznie, że aż sobie. O kurde, ja mam większego jumpa i to o wiele. Popatrzcie, ja sobie to po prostu z tymi. No takie spoko. A tutaj mam porąbanego jumpa i wskakuję na budynek i na drugi. Tylko jak wejdę na mój? Jak widzicie, OMG! Gummy bear. Gummy bear! Jak mi się podoba ta broń. Ten gummy bear. Dobra. Uuu, Candy Aurora.
Gummy bear. Jestem gummy bear. Dobra, widzowie, ja bym kończył. Widzowie, te 3 minuty laka będzie dla mnie. Jak coś, to nagram, widzowie. Ja was żegnam. Papa. Papa, jeszcze podskoczę. Papa. Zostawcie sobie lajka. Naprawdę. Napiszcie w komentarzu, czy mi zazdrościcie. Więc widzowie, ja was żegnam. Papa.